Witajcie kochani z dworca. Jestem tutaj przy takiej pięknej choince. Za dwadzieścia minut ruszam do Kowna, żeby w końcu pokazać Wam piękną kowieńską choinkę i może trochę tam pospacerować. Więc co, opowiem Wam trochę więcej później, bo jest tutaj bardzo głośno i zabieram Was na wycieczkę. Jestem w pociągu. Podróż zajmie godzinę i piętnaście minut. Będę chyba już w Kownie, jak będzie ciemno, ale taki był mój cel, żeby e, zrobić nagrania tej pięknej choinki już w ciemnościach, bo podobno jest przepiękna. No ale za chwilę to zobaczycie. No i jestem tutaj w drugiej klasie, czyli trochę tańszej i zapłaciłam za bilet sześć czterdzieści.
I could never settle down, too far away from my hometown. With my family I am bound. I stick by them till I'm in the ground. Ooh.
Jestem już w Kownie, teraz mogę wziąć autobus czterdziesty drugi i dojechać do Laisvės Aleja, ale myślę, że się przejdę, bo są niecałe dwa kilometry, fajna pogoda, nic nie pada, więc idę spacerkiem, no i przy okazji pokażę Wam, jak to wszystko wygląda po drodze. Jestem już w centrum miasta i się okazuje, że choinka nie jest tutaj w tym miejscu, a z drugiej strony tego długiego deptaka, więc muszę jeszcze sobie pospacerować, ale bardzo się cieszę, bo pogoda dopisuje, nie ma aż tak dużo ludzi i jest bardzo przyjemnie, więc idę na taki długi spacer, no i za chwilę widzimy się obok choinki.
Tutaj jest przepiękna fontanna, oczywiście na zimę zamknięta, ale dekoracja jest po prostu bajkowa. No i miasto nadal pięknie jest przystrojone. Dzisiaj brakuje tylko śniegu i byłaby w ogóle bajkowa taka atmosfera. No ale niestety od kilku dni mamy temperatury na plusie. Jakoś się nie zapowiada <laughs> na białą zimę znowu.
At this moment, no one can tell where we should go or what's coming.
Jak dla mnie to takie dekoracje mogłyby zostać na długo. Ja lubię, jak jest tak ładnie. No teraz jestem obok kolejnej restauracji. Zobaczcie, choineczki, wstążeczki. No po prostu bajka, a nie miasto. Bardzo ładnie Kowno jest w tym roku też upiększone. Bardzo fajny pomysł z tymi kwiatami tutaj w przejściu, bo zawsze można sobie tak po drodze idąc kupić sobie kwiaty. No, bardzo fajnie, bardzo duży wybór róż. No a ja idę ulicą Wileńską, czyli Wilnius. Teraz jest na niej rekonstrukcja, więc powierzchnia jest taka raczej e, nieasfaltowa, ale mimo wszystko fajnie się spaceruje.
Jestem, kochani, pod ogromnym wrażeniem tej choinki. Jejcie, to jakaś, jakaś bajka. W środku zimy mamy tutaj piękne motyle. Jest ich tutaj sześćset sztuk. Podobno ma to symbolizować taki rajski ogród, taką oazę spokoju, gdzie możemy się po prostu położyć na łące i obserwować motyle, żeby tak każdy mógł sobie przyjść i tak po prostu obserwować te piękne tutaj widoki, a motyle są wszędzie, na ścianach budynków, na, na choince, na różnych innych dekoracjach, nawet kawiarnie tutaj obok też są upiększone motylami. No przepiękny, przepiękny widok. Nie wiem, czy będziecie mnie normalnie słyszeć, bo cały czas gra tutaj świąteczna muzyka i chyba będę musiała to jeszcze raz nagrać. No zobaczymy, ale jestem w szoku, jak pięknie jest tutaj upiększony cały ratusz, choinka i powiem Wam, że tak, zgodzę się z wieloma osobami, bo u nas tak jak zawsze jest taka konkurencja między choinką wileńską a choinką kowieńską, więc dla mnie zdecydowanie wygrywa choinka kowieńska, bo ja uwielbiam przyrodę, uwielbiam kwiaty, motyle i wszystko, co jest z tym związane, więc ja czuję się tutaj jak w bajce, po prostu jak w bajce i spaceruję tutaj, no powiem tak, medytacja jakaś, nie chce mi się wracać do domu, no ale za chwilę mam pociąg, więc muszę lecieć na dworzec, no ale trudno mi stąd wyjeżdżać, bardzo bym chciała tu jeszcze po prostu pobyć, no ale bardzo się cieszę, że mogłam tak na ostatni gwizdek złapać to piękne miejsce i Wam przekazać. No i trochę jest tutaj głośno.
Uciekam, kochani, już na mój pociąg, mam go za godzinę, a mam taki czterdziestominutowy teraz spacer na dworzec i chyba będę musiała Wam po prostu opowiedzieć, podłożyć głos, bo tutaj cały czas grała muzyka i nie mogłam Wam normalnie nagrać, ale o, tak w tle już się żegna z nami kowieńska choinka, przepiękna, fantastyczna choinka i bardzo się cieszę, że mogłam Wam ją pokazać. Więc co? Lecimy na dworzec. Jestem na dworcu, bilet kupiony, tym razem pociąg jest jeszcze szybszy, bo godzinę trzynaście minut do Wilna. Będzie mało, mało stawał na przystankach po drodze, dlatego jedzie szybciej. Bilet kosztował siedem sześćdziesiąt, czyli trochę drożej. No i, i szybko już będę w domu i tak sobie pomyślałam, że nie będę tutaj jeszcze z Wami się żegnała, a nagram te choinki, które obiecałam w różnych miejscach w Wilnie, te takie miejscowe, które się znajdują w różnych dzielnicach. Więc teraz lecę na pociąg, a my się widzimy w dalszej części filmu. A oto już jest mój pociąg. Za dwadzieścia minut ruszamy do Wilna. A tak wygląda dworzec w Kownie.
I could never settle down, too far away from my hometown.
Atsinešę šventintą kreidą iš bažnyčios virš durų įrėžė. Šiuo ritualu siekiama, kad pro duris.
Witajcie, kochani, tak na koniec filmu, bo zauważyłam, że z Wami się nie pożegnałam. Nagrałam Kowno, wróciłam do Wilna, za kilka dni było święto Trzech Króli. Nagrałam, jak to u nas wyglądało. Mam nadzieję, że taki filmik jeszcze w tematyce świątecznej, ale już w nowym roku też Wam się będzie podobał. Jak widzicie, w domu mam też jeszcze świąteczną atmosferę, ale ja lubię z taką atmosferą zostać jeszcze trochę dłużej, więc myślę, że tak do lutego będę miała tę choinkę jako taką lampę. Bardzo lubię, jak właśnie w domu tak jest i szkoda mi tak od razu to wszystko sprzątać, więc zostaję jeszcze w takiej świątecznej atmosferze. A Wam życzę miłego oglądania, miłego wieczoru i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!